23 września na dworcu głównym w Krakowie przyjechał specjalny pociąg ekspresowy w ramach projektu Łącząc Europę. Inicjatywa realizowana jest w ramach Europejskiego Roku Kolei, a jej celem zwrócenie uwagi na atrakcyjność tego środka transportu. W wydarzeniu wzięli udział wicemarszałek Łukasz Smółka, przedstawiciele Komisji Europejskiej oraz Grzegorz Kurdziel, członek zarządu PKP SA.
W 2021 roku województwo małopolskie, Małopolska odbiera 13 nowoczesnych pociągów dedykowanych właśnie tym przewozom regionalnym dla osób, które codziennie dojeżdżają do pracy, do szkoły, na studiach. To są setki milionów złotych, oczywiście dofinansowane ze środków europejskich. To jest też dla nas bardzo istotne, że to wsparcie jest nieocenione.
Na mapie podróży znajduje się ponad 100 miast w 26 krajach. Pociąg z przedstawicielami Komisji Europejskiej wyruszył z Lizbony 2 września i zakończy podróż w Paryżu 7 października.
I've seen so many people, and what for me was the most touching and the most emotional way, that is seeing all these people, meeting all these people in different cities. And this is something that you do not have when you land with a plane somewhere in the city. We have really been connecting with all the different, different people in the cities, in Portugal, in Vienna, in Spain, Romania, Bulgaria, and of course also in Poland.
Skupiając się tylko i wyłącznie na Małopolsce, bo tutaj rzeczywiście realizacja tego planu inwestycyjnego idzie bardzo dobrze, to jest ogromna zasługa tutaj i kierownictwa naszych jednostek organizacyjnych, które się tym zajmują. Duże jest ogromne wsparcie Urzędu Marszałkowskiego, więc tutaj to jest 9 miliardów złotych zainwestowanych w infrastrukturę kolejową i ten plan jest już zrealizowany w 80%.
We want to promote rail. It is a sustainable and an affordable way. We have to think of the future. We have to think of our children. And climate change shows that we need to change our way of transporting goods and people.
Ja osobiście też często jeżdżę z Krakowa do Krzeszowic pociągiem i widzimy, jak te pociągi są z dnia na dzień coraz to właśnie wypełnione. I to pokazuje, że no, tysiące codziennie osób, które dojeżdża do szkoły, do pracy, korzysta właśnie z pociągu, który jest bezpieczny, punktualny i komfortowy. To jest dla nas bardzo istotne.